Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wise. Em, jak widzicie, e, gramy sobie dzisiaj w The Elder Scrolls pięć Skyrim. Skyrim, Skyrim, Skyrim. Stara, dobra gra. Tak. Chyba nie trzeba oczywiście nikomu jej przedstawiać. Cóż, pogramy sobie z pół godziny? Nie no, żartuję. Chwilę sobie pogramy. Ym, coś może zrobimy z zadań. Nie no, tego na pewno nie. Nie. Dobra, od towarzyszy pójdziemy. Em, cóż, na początek, y, kim gram? Kim gram? Kim mi się zdarzyło grać? To nie tu, to też nie tu broń. Zdejmijmy sobie kaptur. Gramy sobie orkiem. Jakoś mi się spodobał ten pysk, że tak go wystrugałem. No i gramy sobie orkiem, także jak widzicie, mam na sobie pancerz słowików. I jakieś tam, jakieś tam poboczne broni też już mam porobione i inne misje. Także powinno być nieźle. Zabijmy sobie tutaj tego. Okej. Nie wiem po co, no ale dla zasady. Mm, także, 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 także tak. E, Przenieśmy się może od razu do towarzyszy. O, F P S mi tutaj będą skakały jak jasny chuj. Boże. A, bo to samotnia, boż. Powaliły mi się te... Dobra. Widzicie, już mam prawie czterdziesty level, więc może dzisiaj wbijemy go z... Wbiję go z wami. Tak. E, tutaj mamy e, widok wilkołaka, którym też jestem poniekąd. Tylko wampirem nie jestem, ale nie umiem złapać wampiryzmu. Smutne. No mniejsza z tym.
Be glad you're here in the city and not out in Riverwood.
Tak czy owak... Wow!
These poor sods don't even have a ward.
Widzicie to, to, to o czym mówiłem. Mój komputer niestety nie jest jakiś boski, ale Skyrima ciągnie i większość gier, których nie powinien. Co nie zmienia faktu, że przy nagrywaniu po prostu jest problem. Ale to przy... A tam po drugiej stronie są. W ogóle jakie mam perki, tak? Jakie mam perki, to może wam pokażę. Zniszczę. W ogóle magii y, nie ruszałem, jak widzicie, nic. W retoryce jestem na drugim poziomie. W skradaniu się. Łucznictwo mam tam jakoś rozwinięte, jednoręczną, dwuręczną, ciężki pancerz i kowalstwo mam na sto procent, także jest, jest dobrze. No i to wszystko z perków, tak? A jeżeli chodzi o no, jakieś tam magię, mam krzyki, no też już coś się tutaj odblokowało, jak widzicie. I kamienie, kamień cienia, bardzo przydatna rzecz. Pierścień Hirkaina.
Hircyna. Jeden chuj. Jak się go wymawia, no daje dodatkową formę wilkołaka. No i postać bestii, bestii to czasem dwa razy mogę się zmienić. Płaszcz cieni nocnicy. Muszę to w końcu zmienić. I szał berserkerski. Berserkerski. Blea. Boże, kto wymyślał te nazwy? A co do efektów, to trochę ich jest. My tu mamy walce z przedstawicielem przeciwnej płci. Eee... No, mniejsza z tym, co my tu mamy. Eee, gdzieś tu... Fuck, gdy mnie zostajesz tu.
You're someone who can get.
Jest! Wyruchałam. Ja mam nadzieję, że mi ojciec nie wróci w, do, teraz do, do domu, bo pies zacznie szczekać i będę musiał przerwać nagrywanie.
Do you have guidance for me, Harbinger? A citizen of Haafingar has asked. Seems that a predator has invaded their home, and someone needs to clear the beast. I see. Well, should you change your mind, the contract will be available for a while.
Okej, ta praca mnie nie interesuje, znowu bawienie się ze zwierzaczkami.
I've been tending to the warriors of the
Ale to jest wnerwiające, no. Tak to ja rozumiem wszystko, no ale zabawa ze zwierzakami, ludzie.
We have a bit of... Giants don't usually cause problems like this, but these ones are stirred up for some reason. Move quickly, so we can have this over and done with.
Dobra. Klejnoty robią. Jej. Czyli lecimy znaleźć klejnoty, później jeszcze skoczymy do złodziei, coś dla nich zrobimy. Aby nasze skarbce napłynęły złotem. Tak. Czy tak? Chwila, bo ja nie mogę znaleźć tego jakoś. Jest, czekajcie. Aha. A stąd chyba będzie najszybciej. Magiczny czar muru tworzył barierę. Okej. Okej. Cieszę się. Chyba mamy nawet takie zaklęcie. Ale ja w ogóle w magię nie lawam, także mógłbym mieć jakiś problem chyba. Zresztą czekajcie, sprawdzę. Mm. Ściana burzy. A nie, to działa u mnie, ale... Co mi to do cholery daje? Broń. Mamy natychmiastowe zabicie, no ale... Okej. pięćdziesiąt. Dobra, to jest najmocniejsza broń, jaką mamy.
Sprint, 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 motherfuckers. Co my tu mamy z krzyków, co mogłoby nam w tej chwili pomóc? To sobie użyjemy? Tak. Ale jeszcze nie teraz. <laughs> Eee, tak. <clears throat> W ogóle jestem ciekawy, jakie są wasze ulubione krainy. Ja na przykład najle- chyba najlepiej czuję się w samotni i pękninie. Tak, tego typu miejsca. Wow, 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 wow. Ale nam jebnął. Mamy jakieś miksturki. Skała. Chwilę, czy zerkniemy do przywo-, mm, przywracania. Okej, jest. Zabiliśmy go. No nie, o, nie chciałem tego brać. Mm, dobra, wiadomo, że tych klejnotów przynajmniej nie zeżar. O kur... Kurczę, my nie tu mieliśmy pójść. Tylko tam wyżej. Super. Super. Nie wejdziemy. Przecież to jest Skyrim, wejdziemy w każdą szczelinę. Teraz widzicie to? Teraz tak, zrobimy sobie kamień cienia. Gdzie jest już działa. O, fuck. Mhm. No i co my teraz robimy? No cóż, musimy polecieć na kodach. Nas inaczej tu zabiją na miejscu.
Talentów. O, dymet. Nie no to... Dobra, dzięki temu, że mamy kamień cienia, możemy się tutaj bawić. Skąd wiedział do cholery? Dobra, mam cię. Czemu on nie bije ręką, skoro nie ma tego? Wow. No, czy ty masz klejnoty? Hmm. Ja pieprzę, nie no, serio? Stalowy topór? Nie no, ja rozumiem wszystko, ale to była taka święta relikwia. Serio? To była taka rzecz, której po prostu bez której by nie przeżyli. Nie no, ja zaczynam tracić wiarę w ludzi. Dobra, już możemy sobie to wyłączyć w piździec. I przenieść się szybko do... Gdzie się przenieść? Jest. Nie no, wiecznie teraz ten znaczek, no to mnie trochę irytuje. Eee. Mhm. Tamriel. Słodka matko, słodka matko, zaśnij mi swoje dziecko, co grzech na oko. Co? Fuck! Co ty? Co? To, to, że ork, to znaczy, że nie musi umieć skakać, tak?
We are but mad, writhing in the filth of our
The feel of power. Taki Jorvaskr. Oczywiście tu też jesteśmy przywódcą. Wszędzie jesteśmy przywódcą.
I wouldn't have expected so. Here's your share of their reward.
Okej. Czekam na ciebie. Wykonamy klejnot rodowy. Bawić się, kurwa mać, ile mam im pomagać, no? To jest chyba zadanie, którego się nie da zrobić. Ale jak mówiłem, przeniesiemy się do samotni. Eee, samotni, ale przepraszam, pękniny. O, pochrzaniło mi się. Zobaczymy, czy mm, oprócz znalezienia wszystkich klejnotów Czego mi się nie chce robić za cholerę. Bo nie, nie pamiętam, gdzie ich szukać. Mogę pomóc jakoś ludziom. Także idziemy. Oje. Chwila sobie strzały. Hmm. <laughs> Zobaczcie, jaki ten kucyk jest sztywny. Czemu on się nie majta? Chociaż nie powiem, też przez jakiś czas sam miałem taką fry-, tego typu fryzurę. Dobra, dość już. Co, kogo my tu mamy? Runa.
Yeah, yeah. When I started out in this business, I wasn't really interested in the guild.
Sięgnij po krzesło. Nie, dziękuję. Chyba spasuje. Dym, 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 dym. Mamy wyszczerbioną banię. Czyli tu, gdzie chcieliśmy w zasadzie pójść, muszę się trochę poskradać. Muszę się jeszcze trochę poskradać, chociaż tak już jestem na dość wysokim poziomie tym.
Looking for work.
Dziwne.
Should have quite a good bit of jobs. Knappers and bedding jobs. This guild needs to call.
Okej, w takim układzie gdzie jest Vex? Jest
Walking away without taking
Need a few spare? Got more than you can handle. Pretty simple. Break into a house, grab a specific item, and get out before they realize what's going on. The catch is you can't kill anyone who lives there, or you forfeit the payment. Ready for some good old-fashioned burglary? Whatever.
Tak.
Just get it done. Here's the job.
Tu, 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 tu. Kradzież z włamaniem. Okej. Mm. Okej. O, ogólnie widzę, że całkiem sporo F P S mimo wszystko jest przy nagraniu. dwadzieścia, no teraz spadło mi trochę do dziewiętnastu. dwadzieścia pięć znowu. trzydzieści cztery. No, jest ładnie, jest ładnie. Mm, czemu to się zamyka za każdym razem? Kurna. Jak to się zamknie, jak już wyjdę. W ogóle mam chyba gdzieś, z-, muszę zerknąć, czy ja mam zaklęcie e, niewidzialności jest. No bez jaj. Serio. O ku. No szczerze mówiąc, tego się nie spodziewałem, bo ja sądziłem, że korzystamy sobie z niewidzialności, a tu dupa. Blada. Chcę okraść. Ja potrzebuję coś ukraść. Tak. Gdzie to? Wszystkie trzy są tu.
Białej Grani. Super, jeszcze do Białej Grani. Jakby co, przyłączyłem się do buntu gromowładnych. Także nie jestem za cesarstwem, także wszędzie pamiętają się gromowładni. Tu mamy bardzo ładnie wykonanego wilka, chociaż to futro mnie za każdym razem rozwalało. Ale walić futro, grunt, że zęby są. Hmm. W dalszym ciągu mam katar, ponieważ jestem, że już nie jestem chory, co prawda, ale został mi katar, także jakbym flukał, na przykład tak, to proszę o wybaczenie. Jej, to było trudne. I teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. To było łatwe jak podtarcie sobie dupy. Albo nosa. No nic, wracamy do Vex. Sądziłem, że to będzie troszeczkę trudniejsze. No cóż, weźmiemy sobie jak, może jakieś jeszcze inne zadanie. Zrobimy jeszcze tak ze dwa zadania i sądzę, że to będzie odpowiedni materiał na dzisiaj. Tak, nie wiem, kiedy go wrzucę. Tylko powiem wam, że dzisiaj mamy... Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty. Więc za jakiś tydzień może go wrzucę. Nie no, zobaczcie, jak, jak najszybciej go wrzucę. Jeżeli się nie uda jeszcze dzisiaj, no to jutro najwyżej go wrzucę. Eee, dobra, jesteśmy już w, tu, gdzie powinniśmy być. Okej. Widzicie, sprintujemy i prawie nam ten pasek nie ubywa. Takie piękne. Aaa, kurde, coś tam... Level mieliśmy wbić, jakoś nam się nie wbija.
So, you're...
Didn't muck it up, I hear. Good. Here's your share. Got more than you can handle.
Wrabianie, sprzątanie, napad.
Remind, that means breaking and stealing valuable from. So be it. The guild way? Fine, just keep it clean. Here you go.
Dobra, a ostatnią misję weźmiemy, jeszcze nie wiem. <coughs> Przepraszam. A, da, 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 dum. Dobra. Więc lecimy sobie teraz znowu do Białej Grani. Cholera, czy my tylko do Białej Grani musimy latać? Kurde, tyle miast w Skyrim jest. Także już możemy sobie wrócić od razu do Białej... Białej Grani, tak, tutaj. Mm. No nie gadaj. Ja, wielobranżowy, już myślałem, że od tej. Mm. Boże. Od Kowala, a Kowala lubię, ponieważ tam wykułem pierwszą broń i tak dokładnie w tym miejscu. I tu w zasadzie wszystko zawsze ulepszałem. I wbiłem setny poziom. Więc stosunkowo go lubię. Te, jak widzicie, i tak nie mam najlepszego. W ogóle ja nie ulepszałem tego. Tak, gadaj zamiast otwierać zamki, nie? Nie ulepszałem w ogóle otwierania właśnie zamków, także to może być ten problem. Mam nadzieję, że uda mi się to zmienić wszystko. Muszę się dostać jakoś na górę. Sądzę, że to te drzwi. Okej. Nie wiem, co prawda, jakim cudem tam sztabkę zmieścili. W ogóle bardzo dobrze strzeżone mm, domy. Nie? Jak widzimy, te zadania naprawdę nie są trudne, więc nie wiem, po co ja je robię. Żadnego wyzwania. Już myślałem, że jeżeli to będzie znowu ukradnij. Ja rozumiem gildia złodziei, gildią złodziei, no ale żadnego, żadnej rozróby, nic naprawdę nie trzeba zrobić. Musiał mordy podbić, żeby zapłacił haracz. A za moich czasów gildia złodziei działała jak gildia złodziei.
Cóż, chyba takie życie.
Huh.
Dobra. Cóż, skoro te misje tak szybko nam idą, zrobimy jeszcze
Bits of gold.
Back.
jedną.
You did the job and you did it clean. Enjoy the gold.
czterysta.
When a client needs us to eliminate another, we don't operate like the Dark Brotherhood. We find alternate means. We send you to plant some phony evidence in Mark's house and then tip off the town guard. The rest sound like you can handle it? Fine, just keep it clean.
Jasne.
Here you go.
W ogóle czemu my robimy dla złodziei coś? No właśnie, gdzie jest skarbiec? Tam jest skarbiec. Zobaczcie, czy coś wpłynęło. <clears throat> Czy coś widać? Pusto. Pusto, pusto, pusto. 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 Jakaś broń. Patrz, pusto. Ach, ten skarbiec. Ten nasz skarbiec po prostu... Wariujemy. Wariaci, szaleńcy, no popatrz. Stać nas na to wszystko normalnie. Nie wiem, jakim cudem ona mi płaci, skoro skarbiec jest kurwa mać pusty. No nic. Down. W ogóle co mi daje kaptur? Łuki zadają, a tutaj... Jak to będzie wyglądało? Jak pięknie! To zwiększymy sobie kondycję. No jest, jest całkiem przyjemnie. Nie wygląda... No dobra, wyglądam jak pół dupy za krzaka, no. Wiecznie zapominam sobie wrzucić to. O, tym razem coś tutaj. Dobra, w takim układzie robimy to, co nam zlecili.
Mam lepszy łuk. Dobra. Także gdzieś tutaj, tak. Okej. Oczywiście muszę iść na górę. Jak ktoś tu przyczai. Strój. I teraz gdzie mamy ten... Wróć do Vex. W ogóle trzeba zacząć... Trzeba spróbować dołączyć do Mrocznego Bractwa. Może być ciekawie. Huhu, stara jak świat pułapka, ci nie wyjdzie. Jedźmy do Samotniej do Vex. I będziemy chyba kończyć. To jaki krótki materiał. Czy kończyć? No kończyć w zasadzie, bo chyba... Znaczy, jeżeli wyłączę nagrywanie i sprawdzę, ile nagrałem, jeżeli będzie jeszcze krótki czas, to dogram. Ale jeżeli nie, to znaczy, to jeżeli, jeżeli będzie... Nie będzie po tym... Kurwa macie, jeżeli po prostu później nie będzie, po tym co skończę nagrywać, nie będzie mojego głosu i informacji typu, a jednak jeszcze, jeszcze nagrywam, bo krótko nagrywałem, no to chuj, to nie będzie. To nagram inny materiał z innej gry, albo jeszcze do tego wrócę. Tak samo jak w Fable. W Fable jeszcze wrócimy. Tylko muszę w końcu do tego przysiąść i w to pograć. Bo oczywiście nie mam czasu, ledwo to nagrywam. Ja się dziwię, że to nagrywam w ogóle. Znaczy nagrywam to w zasadzie, bo siedzę w domu. Rekolekcje. Mi się nie chce iść. Jestem leniwy.
Back with good news. Laying around for us to take, isn't it?
Dobra, także...
But now, there's plenty of loot out there just right for the taking.
Cóż. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Albo po prostu trzymajcie się do następnej gry. No cóż. No cóż. Siemano. Cześć.